Kanapka Śmierdzący Książulo zmienia nazwę, a lokal zapowiada dalsze żarty, argumentując sytuację, że całość ma być zorganizowaną kampanią przeciwko nim. Afera związana z twierdzeniem książula, że kebab śmierdzi,
Przyprawienie.
Przyprawienie? No tak.
Ale czuję.
No to nie jest, że śmierdzi, że jak nogi.
być może z uwagi na przyprawy nie kończy się, a lokal po dziwnym oświadczeniu i dowodach na rzekomy brak uczciwej recenzji kontynuuje medialne wpisy na temat konsekwencji wizyty youtubera. No i w sobotę rano krakowski lokal poinformował, że zmagają się z falą nienawiści w internecie, pogróżkami czy nawet próbami włamań na profile. Podkreślili, że nazwa była żartem w odpowiedź na wizytę pana, cytując, Ksiąpulo, i to był żart oraz takie żarty będą kontynuowane, bo nikt nie jest w stanie zniszczyć ich biznesu. Skoro osoba publiczna ma prawo do wypowiedzi, to oni również. Następnie zaznaczyli, że dostają setki wiadomości wsparcia po tym, jak ich TikTok stał się viralem oraz zauważyli, że wiele młodych osób, a nawet dorosłych, pisze, obraża i grozi, a nie są w stanie odpisywać każdemu z osobna, ponieważ mają obowiązki związane z prowadzeniem firmy, inwestorami i życiem prywatnym. Co więcej, ma ich to nie złamać, zapowiadają rozwój w Polsce i może Europie, nie mają czasu na dyskusje z osobami uważającymi się za prawników w internecie, no i na koniec podkreślili, że się nie boją, nie chowają, a wręcz przeciwnie, wyjdą jeszcze bardziej publicznie i kolejne żarty są w przygotowaniu. No i tamten wpis był w sobotę rano, natomiast w nocy soboty na niedzielę zobaczyliśmy wniosek, że jest to w ich opinii nieprzypadkowe działanie, a zorganizowana akcja przeciwko nim. Dodali, że z wieloma groźbami się już rozprawili, a w temacie ocen googlowskich złożyli oficjalne skargi i zgłoszenia oraz na chwilę obecną nie przejmują się nimi, najwyżej przestaną korzystać z map Google. Co więcej, spodziewają się, jak to określili, środków przeciwko ich lokalowi, argumentowanych, że niby nie mają akceptować krytyki, co jest bzdurą. To jednak nie koniec, ponieważ lokal zastosował również ruch, który jest korektą pierwszego działania, które mogło pociągnąć za sobą ewentualne problemy prawne. Kanapka Śmierdzący Książulo nazywa się teraz Śmierdzący Ksiąpulo.